Witam serdecznie, jest! Udało się! Witam Was w ostatnim odcinku Dziennika ciężarówki w czterdziestym tygodniu i bardzo się cieszę, że mi się udaje ten tydzień teraz nagrać, chociaż to nie było takie oczywiste, bo przy końcówce mojego trzydziestego dziewiątego tygodnia ogłosiłam fałszywy alarm i nawet pojechałam do szpitala i nawet zostałam tam trzy dni. No ale nie urodziłam, wróciłam i nagrywam. Skóra na naszym brzuchu jest już maksymalnie rozciągnięta do granic możliwości. Oczywiście jeżeli e, mamy dobrą skórę i dobrze o nią dbałyśmy, no to oczywiście będzie jeszcze dobrze wyglądała, wróci do formy, chociaż pamiętajmy o tym, że ona już nigdy, ta skóra i ten brzuch nie będą takie jak przed ciążą. Ale wiecie co? Nieważne. Najważniejsze jest to, że spełniłyśmy swoje marzenie, zostałyśmy mamami, dałyśmy nowe życie. E, oczywiście ja tutaj nie namawiam do tego, żeby o siebie nie dbać, żeby mieć jakąś tam oponę i tak dalej i tak dalej. E, ale po prostu już pogódźmy się z tym, że już ten brzuch nie będzie taki sam. I to nie jest ważne, to nic nie szkodzi, bo wykonałyśmy wspaniałe zadanie e, w postaci naszego maleństwa. Słuchajcie, też normalne w tym właśnie tygodniu jest delikatne plamienie albo właśnie pojawienie się tego śluzu ze smużkami krwi. I to jest normalne, to jest objaw skracania się szyjki macicy. Natomiast kiedy tego krwawienia jest więcej, no to niezwłocznie powinnyście się skonsultować z lekarzem albo najlepiej pojechać do szpitala. I właśnie w moim przypadku tak było, że pojawiło się krwawienie. Nie było tej krwi tak dużo, ale to nie było, wiecie, to nie był śluz z domieszką krwi, to nie było plamienie. To była taka po prostu lecąca jasno-różowa krew. Mówię, nie było jej dużo, jednak mimo wszystko zaniepokoiło mnie to, wolałam się upewnić, że wszystko jest w porządku i dlatego pojechałam do szpitala. Zaproponowano mi tam, żeby najlepiej zostać jeszcze trzy dni, chociaż po wstępnych badaniach było wiadomo, że wszystko jest w porządku. No, miałam pewne wahania, ale ostatecznie zgodziłam się i y, tą moją historią do tego Was zachęcam, żebyście dziewczyny nie bagatelizowały wszelkich jakichś takich objawów, które Was niepokoją, bo na pewno lepiej wyjść na hipochondryczkę y, i być w tym szpitalu, y, sprawdzić to wszystko, aniżeli, wiecie, robić sobie później wyrzuty albo zostać w domu i w ogóle, nawet jakby było wszystko ok, ale zastanawiać się, martwić i tak dalej. Moja aplikacja mi tu podpowiada, że do porodu tego terminowego zostały mi już tylko cztery dni, więc wiecie, tak naprawdę w każdej chwili możemy urodzić.
Nasze maleństwo jest już w pełni gotowe na spotkanie z nami. Maluszek mierzy mniej więcej około pięćdziesiąt centymetrów i waży przeciętnie trzy i pół kilograma, chociaż e, zarówno dzieciaczki ważące dwa i pół, jak i nawet cztery z hakiem. Wszystkie są w normie i <laughs> wszystkie są dojrzałe i gotowe do samodzielnego życia. I porównują tutaj naszego maluszka do dyni. Wydaje mi się, że dynia już była, ale może wiecie, wcześniej to była taka mała dynia typu Hokkaido, <laughs> a teraz może to jest taka, wiecie, ta największa, większa dynia, e, taka wiecie, którą się na Halloween na przykład wycina. Słuchajcie, tutaj w mojej aplikacji bardzo fajnie jest opisany cały poród, cały ten proces z perspektywy dziecka. Jak to po kolei od początku wygląda i postaram się Wam tutaj to też przedstawić, bo mi się osobiście to bardzo spodobało i myślę, że to też jest ciekawe właśnie pomyśleć o porodzie właśnie z tej innej perspektywy, nie tylko naszej, nas kobiet, które rodzimy. Więc wszystko zaczyna się od tego, kiedy do podwzgórza mózgu dziecka trafia sygnał, zapala się taka lampka, która mu mówi, że ma się urodzić. No i wtedy oczywiście do organizmu matki uwalniają się hormony, które krążą jak szalone. I oczywiście te hormony wywołują skurcze macicy. Natomiast na początku te skurcze nie są jeszcze takie silne. Maleństwo odczuwa to jak taki masaż, wiecie, jest sobie w tej macicy i ta macica tak się właśnie napręża i delikatnie go masuje. Skurcze macicy naciskają na ciało dziecka, w wyniku czego ono kieruje się w dół i naciska na naszą szyjkę macicy, powodując jej właśnie rozwieranie. No i oczywiście tam jest właśnie wyjście naszego maluszka, czyli ono właśnie naciska cały czas mocno główką w dół, aby się wydostać. No i z czasem ten nacisk jest coraz silniejszy, coraz mocniejszy i szyjka coraz bardziej, coraz bardziej się otwiera. No i słuchajcie, potem kolejnym etapem jest to, że kiedy te skurcze są już takie naprawdę mocne, kiedy ta główka mocno napiera na naszą szyjkę macicy, no to odchodzą wody płodowe. I wtedy zaczyna się robić niestety dla naszego maleństwa nieprzyjemnie, e, dla nas też, <laughs> bo ono już jest coraz niżej, coraz bardziej napiera, te skurcze są coraz częstsze i coraz silniejsze. Dziecku robi się bardzo ciasno i porównują tutaj, że ono się czuje tak, jakby było, wiecie, wsadzone do tego rękawa, który mierzy ciśnienie. Także możecie sobie wyobrazić, jaki to jest nacisk. To jest ogromny nacisk na całe jego ciało i dziecko, tak jak zapewne wy, marzy o tym, żeby już jak najszybciej był koniec, o tym, żeby jak najszybciej wydostać się z tego kanału rodnego po prostu.
I kiedy mamy już pełne rozwarcie, no to następuje drugi etap porodu, najtrudniejszy. Maluszek musi wyjść na zewnątrz, musi się wydostać przede wszystkim najpierw tą główką swoją. I to też wygląda tak, że ono jakby tak nurkuje, wiecie, do przodu i cofa się. Ta główka się pojawia i się cofa. No ale w końcu udaje się, główka wydostaje się na zewnątrz, następnie barki, no i maleństwo jest już na tym świecie, w ramionach swojej mamusi. E, oczywiście tutaj też nie bez powodu e, jest to ciemiączko, tak, tam są kości niezrośnięte, właśnie po to, żeby ta główka mogła się dopasować do otworu i zmieścić w razie konieczności kości delikatnie zachodzą na siebie i dzięki temu urodzenie maleństwa jest możliwe. E, no i takie dziewczyny <laughs> będzie finał. E, już niedługo wszystkie, <laughs> które tu oglądacie, jesteście w tym filmiku przy tym czterdziestym tygodniu, już niedługo wszystkie poznamy nasze maleństwo. E, przeczytałam też, że te pierwsze chwile one się gdzieś tam bardzo mocno zapisują w podświadomości naszego dziecka. Dlatego oczywiście jak wasz maluszek się pojawi, on będzie znał już wasz głos, często też taty będzie głos rozpoznawał. Bardzo ważne jest to, abyście go przywitały uśmiechem, radością i przytuleniem, ale myślę, że to nie jest trudne, bo przecież każda mama w ten sposób reaguje, kiedy już ma swoje upragnione maleństwo w rękach. I ja już praktycznie mam wszystko gotowe. Co prawda łóżeczko i wanienka jest jeszcze u babci, a gondolkę wypraną zapakowałam i schowałam do piwnicy. No ale to wszystko zostanie wyjęte wtedy, kiedy już będę z małym w szpitalu. A tak poza tym to wszystko już jest gotowe. Także, syneczku, możesz się już rodzić. E, koniec tego cyklu. Kolejny filmik, który pojawi się na kanale, będzie już na pewno po porodzie. A kiedy to nastąpi? Nie mam pojęcia.